Siemaneczko, z tej strony laskotek.pl i witam was dzisiaj w Battlefield Hardline. Otwieramy dzisiaj sobie pakiety bojowe. Powiem wam tak, filmik się wziął z tego, że wiem, ludzie otwierają paczki w fucie, otwierają te skrzynki w CS-ie, więc stwierdziłem, dlaczego by nie otwierać pakietów bojowych w Battlefield Hardline. Jak widzicie, mam tutaj 4 brązowe pakiety i 2 złote, ale jak tutaj widzicie, raczej w prawym dolnym rogu mam także do wydania 191 tysięcy, które przeznaczę właśnie na pakiety bojowe. Dobra, więc tak. Kup, kup, kup. 100 mi 40 tysięcy, więc sobie kupię teraz jeszcze to jest srebrny. Zostaje mi 16, więc na to już mi nie starczy. A więc kupię sobie jeszcze jeden tutaj brązowy. Okej, to jakieś... No dobra. Więc zaczniemy sobie od brązowego pakietu. Mamy atut reputacji, leł i kształt emblematu. Dobra. Jakieś tutaj niezbyt dobre rzeczy. Same atuty, które mogę posprzedawać jakby co, więc... Ale raczej ja z nich nie korzystam, chociaż później będę to ogarniał. O, jest fajnie. Jest splinter, jest kamuflaż. Kamuflaże właśnie lubię dostawać, chociaż chciałbym dostać coś dużo wartego. O, mamy tutaj kształt emblematu. O, i awatar w battlelogu. Chociaż nie, już miałem ich chyba dużo. O, spray pustynny. O, fajnie, fajnie. No i ostatnie brązowy to takie tutaj sobie. Dobra. Te brązowe, przepraszam, były średnie. Dobra, teraz mamy jeden srebrny. Tam były 3, tutaj mamy 4. No i są dwa takie same, więc lipa. No i złote! Jest ich już 5. Więc pierwszy, wow! Naszywka z kosmitą.
Okej. O, i las, fajnie, fajnie. Takie średnie. Chciałem trafić jakąś broń. Znowu to. O! Naszywka z torebką. No nieźle. Muszę zobaczyć, po ile takie stoją. Z tego, co na razie widzę. O, szybkie 100%, dobra, tam. Szybkie zdobywanie to chyba chodziło. Na razie kasa idzie w błoto, nie mam żadnej. Wow! Łowca, spray, komputer. Fajne. I jeszcze tutaj splinter. Spray, chyba ten spray chyba użyję. No i dobra, ostatni, proszę, by było coś fajnego. O, czaszka. Ale to jest tutaj kształt emblematu, to tam nie chcę za bardzo. I lotnik, spray. To jest wszystko, co mogę. Chociaż tutaj mogę posprzedawać, jak widzicie. Może sprzedam to, co jest podwójne. Tak sobie dwa zostawię chociaż, żeby było wszędzie. Zobaczę, ile na tym kasy odzyskam. Też mało, więc nie wiem, czy to się w ogóle opłaca to coś sprzedawać. O, tego mam jeszcze dużo dosyć. Okej, dobra, kamuflaż do broni. Ten kamuflaż mi się jeden podoba. O, ten właśnie. Naszywki. Z nich nie skorzystam. Szkoda, że nie mogę tego sprzedać za jakieś tam pieniążki drobne chociażby. Dobra, to byłoby na tyle póki co. Słabe, słabe to tutaj wszystko. A, bo tutaj jest ten pączek, dobra. Tylko czy jeszcze jakieś tutaj mam? Chyba nie. Tamte były chyba... O, tutaj mam. To sobie ustawię. Ale to musiałem wygrać przed chwilą. A nie trafić. Okej, no to by było na tyle z mojego tutaj otwierania. Ale jeszcze póki tutaj... Nie, to chcę dostosuj. Bo zobaczymy sobie, o, na P90 akurat. Ten spray, jak on wygląda. Wow. Mnie osobiście się podoba.
Chociaż zobaczę, nie, 16 tysięcy, dobra. Będę zbierał kasę i jeżeli się uda, będzie dosyć dużo, będzie jakaś tam ilość wyświetleń, spodoba wam się to, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie oczywiście mój kanał także. Ale jeżeli będziecie lajkowali, komentowali, wam się to spodoba, będę wiadomo nagrywał więcej takich openingów. Ten uważam za no nie do końca słaby, gdyż podoba mi się to, co trafiłem, ale tyle kasy wydałem, że no szkoda. Szkoda, ale przynajmniej jest to coś, powiedzmy coś innego, nie to, co wszyscy nagrywają. Mało osób chyba nagrywa takiego coś, nawet nie wiem, czy ktoś w ogóle... Nie, chyba ktoś takie coś nagrywał z bety, mi się wydaje. Gdyż kiedyś chyba sprawdzałem, czy w ogóle ktoś... Aha, jak wymyślałem sobie to, to sprawdziłem, czy ktoś takie coś nagrywa. Widziałem jakiś gościu, ale to z bety, więc to było coś innego, ja po prostu wydawał kasę. Ale dobra, to by było na tyle. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału, a także na moją stronę na Facebooku laskotek.pl. Więc do zobaczenia następnym razem. Już w ten weekend powinniśmy się jeszcze spotkać na 15 minut z... A więc zapraszam na mój kanał. Do zobaczenia. Cześć!
PlayStation.